Piękna pogoda, lato w pełni, ale moje myśli zajmuje w tej chwili coś zupełnie innego. Mianowicie dwie rzeczy, dwa wydarzenia polityczne, które się zbiegły akurat w Szwajcarii i w Polsce. Jakie? Otóż, otóż może zacznę od Polski. Wczoraj triumfalnie Kaczyński z Kukizem ogłosili sojusz, nowy sojusz polityczny. No, wszyscy oczywiście się śmieją z Kukiza i nie traktują go poważnie, zwłaszcza jeżeli chodzi o jego ostatnie wyniki wyborcze. Ale ja wam powiem szczerze, że mnie się zawsze program Kukiza podobał. Poza tym on jest twarzą tego swojego ruchu, natomiast ma tam bardzo inteligentnych i, i rzeczywiście znających się na rzeczy ludzi. Także byłoby świetnie, gdyby taki ruch na rzecz demokracji bezpośredniej, przypominającej demokrację szwajcarską, rzeczywiście miał szansę się jakoś, jakoś rozwinąć. No a tymczasem oni mają chyba przez Kukiza właśnie coraz mniej, <laughs> coraz mniej zwolenników. No a teraz moim zdaniem Kukiz popełnia śmierć cywilną, łącząc się z Kaczyńskim, bo mu Kaczyński obiecał podobno, że będą ustawy w kierunku demokracji bezpośredniej. Między innymi usłyszałam i zapamiętałam, że będzie dzień referendalny. No to by było fantastycznie oczywiście, gdyby w Polsce były referenda, tak jak w Szwajcarii. Nie wierzę w to, nie wierzę absolutnie Kaczyńskiemu. Kaczyński wszystkich swoich sojuszników dotychczasowych ograł i wykiwał, więc z całą pewnością biedny Kukiz naiwny dał się nabrać, ale nie ma oczywiście nic do stracenia, więc skoro nie ma nic do stracenia, to nie ma o czym mówić. No i teraz wracając do Szwajcarii, trzynastego, czyli w niedzielę, było referendum tutaj w Szwajcarii i to referendum, to referendum dotyczyło czterech spraw. Mianowicie, no pierwsza rzecz to jest, żeby woda była czystsza. <laughs> W Szwajcarii no jest niewystarczająco czysta, jak się okazuje. Więc oczywiście lewica, prawda, ekologiczna domagała się nakładów na właśnie czyściejszą wodę.
No i co? No i oczywiście, nie oczywiście. Byłam przekonana, że zagłosują za, zagłosowali Szwajcarzy przeciw. Nie chcą wydatkowania podatków na czystszą wodę. Druga sprawa, pestycydy. Ograniczanie pestycydów, które podobno właśnie ostatnio wykrywano w wodzie. Nie chcą Szwajcarzy. En masse nie chcą nakładów na zmniejszenie pestycydów w rolnictwie. Na litość boską, jakieś biznesy za tym idą? Nie rozumiem. Też bym głosowała inaczej, gdybym mogła głosować ze Szwajcarami, albo gdyby takie referendum było w Polsce. Trzecia sprawa o ograniczenie emisji C O dwa. I też Szwajcarzy zagłosowali przeciwko ograniczeniu emisji C O dwa. Wyobrażacie sobie? No przecież <laughs> któż chce emisji C O dwa? No oczywiście są tacy, tacy prawicowcy, prawda, obrońcy biznesów, którzy mają w nosie, prawda, klimat i, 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 i powietrze i przyszłe pokolenia. No, jak się okazuje, to lobby jest dosyć silne, więc, więc można powiedzieć, że trzykrotnie zagłosowali w referendum przeciwko ekologii ogólnie pojętej. No i był czwarty punkt, na który ja najbardziej liczyłam. Prawdę mówiąc, najbardziej czekałam. To jest tak zwany COVID Act. No więc COVID Act to jest, to są kompetencje rządu w sprawie pandemii, czyli wszystkie obostrzenia, czy pozostawić rządowi te możliwości, czy nie. No, Szwajcarzy zagłosowali, żeby pozostawić. Dobrze im w maskach, widocznie. Chociaż tutaj nigdy nie było takiego szaleństwa jak w Polsce na świeżym powietrzu. Dobrze im w maskach, dobrze im z kwarantannami, <laughs> dobrze im z różnymi innymi rzeczami. Uwaga, wkraczam teraz w ciemność, cień i pewną ulgę. No i cóż, zagłosowali dokładnie odwrotnie w tym referendum, niż ja się mogłam spodziewać i niż ja bym